<laughs>
A skąd wy macie takie mocne bronie? Daj, ja wezmę.
No weź. Ej, uważaj, no.
Kurwa!
A dobra. Ej, dziadek, dziadek!
Dziadek tam jest, wiesz? Dziadek tu jest, kurwa, no co ty robisz?
Nie odzywaj się. Nie rób tak, bo cię zabije dziadek. Masz być bez ruchu.
Dawaj go! Kurwa, pomóż mi! Jebnąłeś mi!
Zajebałeś kurwa temu!
Kamilem uderzyłem go?
Mnie uderzyłeś. Kurwa, tu nimi jest rozpierdol jak chuj z itemami.
<laughs> Co napierdala z działka?
Zajebałeś mi.
Kurwa, żyjecie?
Nie! Nie żyjemy!
Nie.
Domiś, bo ja żyję. Domiś, bijesz się sam. Piąty ma, piąty ma,
O kur... Weź to chyba. Kurwa.
Wózek za tobą jak chce.
Dobra, trzymasz się.
Brawo.
Nie mylę? Wypowiedź jednego z platformerów. Widzę, że się ruszę. Wypadek śmierci. Ale tu kurwa, o kurwa, Kondzio, tu miał jakiś dojazd. Laser. Kurwa. Kurwa, co tu się dzieje?
<laughs>
Ja jestem ciekaw, co tu Kondzio miał, bo... Ty kurwa...
Ej, bo ta kulka
Ej, laser za tobą!
Laser, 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 Hegard, odsuń się! O Boże! O Boże, dwadzieścia jeden tysięcy straciliśmy! czterdzieści ileś tysięcy sumarycznie.
A na widzenia, do widzenia! Ja pierdolę, naprawdę.
Hej, Kondzio. Halo.
Kurwa, ej, gdzie go wsiąkło? Chyba na górze? Może na górze.
Może go wypierdoliło gdzieś na ragdollu mocno.
Ty, no niemożliwe. Chyba, że tam poszedł.
A nie, to pedofil po prostu. To pa. Ej, kurwa, zmęczył się.
Mam go. Skrzadzę to.
Tem, uderz ją młotem po prostu. Ała!
O kurwa, sorry.
Moje kolano!
Sorry, Kondzio.
Moje kolano!
A, nie wstajemy z nią, z niego golda.
Nie, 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 kurwa, nie!
O kurwa. Nie wstajemy z niego golda. Bo już za dużo razy ją zajebaliśmy, jest taka nasza teoria.
Ja pierdolę. Buka, laser, buka, laser, lewo. Brawo.
Kurwa mać!
You picked the wrong house, fool!
Jezus! Jezus Maria!
Laser tu będzie wchodził, laser tu będzie.
Laser, kopnął wózek.
No ja już nie chcę, kurwa. Ja już nie chcę w to grać. Logiczne. Ta gra jest kurwa popierdolona. O.
Nie.
Uwaga, uwaga, uwaga.
Jeszcze pudło jest.
Brawo.
Kurwa, co?
O kurwa.
Trzy.
Nie no, trochę wystaje chyba, co?
Ta, ta.
Chyba z tej strony wózek będzie. Kurwa. Się po prostu pierdala. Dobra.
Nie!
Chłopaki, czekajcie!
Aha, dobra.
Co tu się stało?
Resetujemy? To jest rozjebane.
O!
Gówno.
Nie!
Kurwa, tylko trzeba... Uff. No. Nic niespotykanego.
Podoba się to.
Kurwa! Kurwa mać! Utknąłem! Help. Teraz coś potężniejszego przyjdzie, ale ta pukaka niszczy. Pełny.
Tu pokaka z Wandini.
Pierdolę, co to jest?
<laughs> Jeszcze torba z kurwa z krasnalami.
Co to jest? Kurwa!
Jeszcze dziadek!
Przyjmą. I to się pewnie już tam wyciszył.
On już tak spocony siedzi, że to drugi raz do mycia, kurwa, trzeba iść.
Nie proponował. <laughs>
<laughs> A się, za, ale się, kurwa, robale zaległy.
Hej, Dracula!
O.
Ale skok, kurwa.
Ale procesja, kurwa, nie mogę.
Pierdolę.
Także dupą nie można dotknąć. Kurwa mać! Jebane kurwa. Nie no, nie mogę z tym gościem.
Idzie. Ten nie, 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 nie! O kurwa!
Co?
Żeś jebnął tą kulką.
Nie!
I to nie on.
Nie ma opcji takiej. No przecież patrz, jaki ja mam zasięg.
To co się stało w takim razie?
Szampan pierdolił z jakiegoś
Szampan pierdolnął.
Ale przecież, ale przecież sam siebie nie
powodu.
No, mam to nagrane,
wyjebał.
No ale patrz, patrz Iga.
zobaczymy. Ale Dimi na pewno nie ruszył. Dimi
No, ej, weź zobacz,
Ja, ja nie jestem w
na pewno nie ruszył.
serio. Tak?
stanie, ja nie jestem w stanie sięgnąć tam.
O kurde. No to ciekawe czemu, czy może, się, czy może ten szampan nie był jakoś, wiesz, na boku położony.
Kurwa! Ja go walę, ja go walę. Kurwa, żaba!
Żaba. Wiesz, no?
Dwie buki! Co to jest?
Odsuń się.
Kurwa, obrona Częstochowy.
Już chyba nie lecą kulki, co? Ej, tam jest max, ej, tam jest max, ej, tam jest max kulek, serio. Nie!
Co?
Ja. Rozjebałem.
O Boże.
<laughs> Kurwa, w lepszym momencie nie mogłem przyjść.
A wy wiedziecie? A wy... Nie, no w sensie jakby...
Ja wjadę, ja wjadę, ja wjadę.
To, to nie jest tak, żeby... Ale mieści się faktycznie? Jest git? O kurwa masz. O kurwa, dostałem nim jeszcze. Myśli się skurwys.